Witam Was serdecznie, tutaj Karol z Kwietnej Zagrody. Właśnie będę chciał pokazać Wam, jak w taki najszybszy sposób założyć łąkę, łąkę kwietną, która będzie takim pasem oddzielającym część produkcyjną od przyszłego wybiegu dla kóz. Teren, który tutaj będziemy zagospodarowywać, ma sześćdziesiąt pięć metrów, więc użyjemy około dwieście gram mieszanki. Żeby sobie ułatwić pracę, to użyję Johnnego razem z glebogryzarką separacyjną. Siewnik rzutowy, będziemy siać rzutowo te nasiona. Grabki w razie czego do wyrównania terenu, jeżeli glebogryzarka by pozostawiła jakieś takie nierówności. Wermikulit jako baza do nasion, jako wypełniacz, żeby łatwiej nam się to wysiewało. No i dwieście gram nasion, mieszanki na ubogie i piaszczyste gleby, którą możecie znaleźć w naszym sklepie internetowym łąki kwietne kropka p l. No i wał. No i co? I teraz tak, wermikulit razem z nasionami, żeby sobie ułatwić wysiew, więc zapraszam do kolejnego etapu. Wermikulit to jest taki granulat, który można też kupić u nas w sklepie internetowym, który pomaga wysiać równomiernie nasiona. Tak jak już wspominałem, mamy tu sześćdziesiąt, około siedemdziesiąt metrów, więc dwieście, dwieście gram nasion nam zupełnie wystarczy. To jest jedna paczka, więc wsypuję dwie paczki do wiaderka. E, Już raz jakby obsiałem ten teren, ale zostały mi nasiona, więc teraz jeszcze przejadę tym siewnikiem po prostu na krzyż. Wszystkie nasiona zostały wysiane, została tylko jakaś resztka w siewniku, więc ostatni etap wałowanie. Przy wałowaniu, przy wysiewie mieszanek, które mają drobne nasiona, zazwyczaj to są mieszanki właśnie z dzikimi kwiatami, mieszanki wieloletnie, nie zagrabiamy terenu, tylko po prostu w taką strukturę grozełkowatą, jak powstaje po glebogryzarce, wysiewamy nasiona, potem wałujemy. One wystarczy, że będą dociśnięte do gruntu.
Komentarz? Ile zrobiłeś łąkę, Karol?
<laughs> W ile zrobiłem łąkę? Nie wiem, piętnaście minut.
No, coś takiego.
E, więc widać, że to jest szybkie, no ale oczywiście jak mamy do, dostępny do tego sprzęt odpowiedni, bo kopiąc ręcznie, no to by to zajęło parę, parę dni pewnie. E, więc warto sobie na przykład wynająć taki sprzęt.
Gratulacje. Tak.
E, to nie są duże koszta, a naprawdę ułatwia pracę. Albo zaprosić profesjonalną firmę, taką jak na przykład nasza, <laughs> do założenia łąki. E, więc co, te temat skończony, czekamy na deszcz, za, po prostu modlimy się o deszcz, bo jest bardzo sucho. Jak spadnie deszcz, to zacznie się wegetacja, wyższe temperatury na pewno w tym też pomogą, więc no co, zobaczymy, co będzie dalej z tą mieszanką i będziemy Was informować, co się tutaj dzieje, więc do zobaczenia dalej.